Witam wszystkich. Chciałbym pokazać Wam swój najnowszy nabytek, mianowicie wózeczek Spidera Krzysia Romickiego. Parę słów o moim nowym nabytku, a więc wózeczek, jak wspomniałem, Krzysia Romickiego z zapiętym napędem JPX 25-konnym. Jest to bardzo fajny silnik, na którym latam już od 2 lat, dwa sezony, w sumie licząc nawet trzy, tylko tamten sezon wcześniejszy był słabiutki, który znakomicie się sprawdza na tym wózeczku. Jest to wózeczek ze zbiorniczkiem zamontowanym 16 litrów, także śmiało na te 3 godzinki, myślę, tego lotu spokojnego lotu powinien mi wystarczyć. Śmigiełko Helixa, myślę, że najlepsze jakie jest dostępne na rynku. Jest to śmigieł 125. Koszyk, wszystko też od Krzysia z paraelementu. Lekki, bardzo fajny. Waga łącznie z napędem jest około 50 kg. Także myślę, że będzie fajnie. Specyficzny kąt nachylenia tego napędu daje to, że nam dociska troszeczkę skrzydełko i jest wszystko bardzo fajnie, sprawnie działa. Jeżeli chodzi o uprząż, jest to oczywiście uprząż dudkowa, karabinki są także dudkowe. Świeża sprawa, jeżeli chodzi o start patenty. Krzysia pierwszy raz, szczerze mówiąc, to widzę, żeby w ten sposób było montowane. Zawsze jest to na koszyku, aczkolwiek no, podobno ma działać rewelacyjnie. Cały napęd jest na poduszeczkach, a standardowe poduszeczki mięciutkie, także wszystko też tam bardzo, bardzo fajnie wychodzi. Skręt jest ograniczony, ale to bardzo dobrze, bo przy lądowaniu nie daj Boże nóżka się omsknie i wtedy leżymy. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Na całości będę sobie latał na skrzydełku, już na mnie czeka. Jest to skrzydełko Nukleon 34. Zamontowany będzie jeszcze zapas. Będzie to zapas 160 kg i to tak naprawdę taki zapas do takiego wózka jeszcze jest skuteczny. No, cięższe wózki niestety, ale już muszą mieć troszeczkę większe, najczęściej strzelane już z rakiety zapasy, żeby to działało, było fajnie.
Także tak to wygląda. No dzisiaj pierwszy lot. Pierwszy lot. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało w powietrzu. No, widziałem wózki w akcji, w związku z tym będzie, myślę, będzie bardzo fajnie. Mój pies też jest silnie zainteresowany tym wszystkim, także bardzo fajnie. No to mianowicie tyle, jeżeli chodzi o wózeczko, można by się było rozwozić. Jeżeli chodzi o napęd, no to tak jak wspomniałem, JPX 25 koni z rezonansikiem. Całość działa bardzo dobrze. No, przy mojej wadze 110 kg z lekkim hakiem w zupełności to wystarcza. Możemy tutaj dołożyć jeszcze jedną uprząż i latać z osobą taką, no myślę do 60 kg na tym napędzie, nie więcej. No, później już pozostaje jakiś może Helixa, coś, może Simonini 33 by był lepszy, ale na moją wagę w zupełności to wystarczy. Także no dzisiaj jest lekkie docieranie silniczka, bo był po przeglądzie, po remonciku delikatnym, tłoczek i pierścienie wymienione, także jeszcze dzisiaj sobie troszeczkę poregulujemy, ustawimy gaźniki po swojemu. No i pewnie czeka jeszcze mnie zakup przyczepki jakiejś do tego, bo składanie, rozkładanie tego jest proste, szybkie, aczkolwiek rozkręcanie, wyciąganie, zapinanie, składanie, myślę, że tutaj można sobie to za te 3000 jakąś przyczepkę kupić i sobie taki napędzik wozić już złożony, co daje samą przyjemność. Przyjeżdżamy na pole, ściągamy wózeczek i jest wszystko gotowe do startu. W ciągu 5 minut można być w powietrzu. Także to też są duże plusy. No to jeżeli chodzi o to, to jest to tyle. No wcześniej mogę tylko dodać, że latałem na Nemo XL, także mam nadzieję, że Nukleon no jest oczywiście skrzydłem szybszym, już takim skrzydłem, gdzie trzeba już mieć troszeczkę tego doświadczenia, żeby latać, wylatane parę godzin. No ja mam za sobą już z 60 godzin lotu, także najwyższa pora się przesiąść, bo ciężko się lata z kolegami, jak muszą się po mnie zawracać, bo mule 25 na godzinę, <laughs> a oni na zaciągniętych trymerach no, mają więcej niż ja, dlatego troszeczkę byłem kamień u nogi. Także teraz już myślę, że będę czerpał większą przyjemność z tego latania i nie będę musiał biegać. Chociaż nie ukrywam, że szło mi to bardzo dobrze. Także nawet w bezwietrzną pogodę skrzydełko Nemo ładnie stawało. Także mam nadzieję, że już teraz wszystko będzie lepsze, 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 lepsze. <laughs> Pozdrawiam.